Siema, witam was chłopaków i dziewczynki. 1410 to generalnie dobre szoty robi. No i teraz <laughs> masz.
TNT walcie, TNT. Dawaj, siuka. Weź. Wejdą zaraz. Loku weszedł, dobrze, wchodzą nasi. Dawaj. No! Tu rzucak. Dajcie rzucaka. Podkop! Podkop go!
Zamuruj, zamuruj!
Zamuruj!
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, Wojtuś!
Przycykał, kurde.
Nie, nie, nie! Nie cyknął.
Zamuruj od góry, zamuruj od góry. No i kurde. Uważaj tam, Franki.
Chill.
Tu! Czekaj. Ej, postaw tego, postaw tu. Jakby Franki, tak jak Franki stał, postaw szybko. Tutaj, o, dobra, idolo. Jak oni wpadną, to trzeba jakoś szybko, to trzeba szybko to od góry zabudować.
Pół serca.
A żyjesz? Żyjesz?
Nie. Dwie pelki.
Ta w trzech mnie chyba goją teraz. Jo, w trzech. Kurwa cwele, no. 1 na 1 spoko, mogę walczyć. Ale kurwa. 3 na 1 perłę wykurwił. Szmata dzieciak. 3 na 1, no bez... O Dobra, kurwo. Zmieńmy temat. Przejdźmy na... Pójdzie. Nie! Kurwa mać! Co to jest za serwer? Ty jem chcę sobie koksa na czterech i mi nie zalicza.
Aż miecz wyrzucił na live, tak się zdenerwował.
Nie, ja się nie zdenerwowałem, po prostu jesteście debile.
Nie, to nie my.
Ej, Oskar, chudszy do kamerki zrób. Dawaj, zrawaj piąteczkę.
<laughs> Zrobię tak.
Piąteczka dupą.
Ten kanabis ma fity, cipek.
Ale ci pokazał.
W 100%, no nie pytaj.
No nie, nie ma pytań.
Koksa zjadłem, nie pytaj.
Czekaj, bo mięsko muszę zjeść. Kurwa, perły cyknąłem na maksa!
Debil!
Kurwa!
Debil!
Kurwa, jeszcze polizę.
Mamo!
Ja pierdolę!
Debil! Polizał Lizu bez kapy.
Ja pierdolę! Debil. Ja pierdolę!
To trzeba być przyjebanym.
Szotujcie to. Szotujcie to.
To trzeba być przyjebanym.
Glasik, przepraszam, że to widziałeś. Moja ręka nagle się zrobiła jak kamień. Drewno, drewno i ja...
Nie mówcie tak, bo wam pomogę.
Czym?
Wyjściem z TeamSpeaka.
Od lewej do prawej ręki.
Co? Co od lewej do
Co?
Nie powiem ci, Zosia.
Aż se koszulkę na lawie poprawił chłopak.
Ale to, co zrobił z tymi rękami, to to najlepsze.
A co zrobił z rękami?
Nic.
Do mnie, proszę. Potem, proszę. Proszę, proszę. No. Takie lagi są. To jest seven ma lagi. O. Jak wywali się. <laughs> Zobaczcie to proszę na live'ie.
A kto?
Kurwa. Jakie trzeba wejście zrobić. Nie! Mordo.
Wziąć koksu. Co za...
Wychują cię. Podmienił kilofy. Tak? Podmienił.
Ale chuj rudy. Nie, stary, nie, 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 ja z tym idę na administrację. Nie, przysięgam ci. To jest przecież, jakim cudem on mnie wychujał. Przecież to jest niemożliwe. Przecież to jest niemożliwe. Co za chuj jebany. Co za kurde. Przysięgam. Nie, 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 nie. Nie, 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 stary. Stary. Nie.
30 serc.
Zamknij jedzenia, debilu.
No to, a serce masz dwa serca, kurwa. Jak nie dostaniesz jedzenia, to kurwa zdychasz od razu.
Czemu oni się na mnie rzucają?
Powinien być taki angry mode, kurwa. Dla Zosi.
Ej, chodźcie na górę.
Że jak nie, jak Zosia się nie napierdala, to ma stręża dwójkę, kurwa. <laughs>
Ja pierdolę.
Dobra.
Idę właśnie.
Czekaj, to ja też idę tam.
Kurde, zlogał.
Zlagał?
No tutaj zlogał, nie?
A jest u góry jakiś ziomek.
Gdzie?
Albo gdzieś poszedł na spawna, albo
Oni chyba poszli, te gówno, nie? To jest gildia Kuba jak... O, Kackep, jakiś typuś u góry.
Dobra. Tak.
Ej, jaka to była strona? A dobra, już widzę.
Od strony
Dawajcie, dawajcie, ja bym gonił. Dobra, to ja będę ich gonił, a wy tam...
Ta, a my tutaj trzeba pogadać.
Dobra, to ja też go pogonię, nie powiem, że nie.
Nie no, dawaj, tam mu pomóż ogarnąć. A, i podłogę wiecie z czego... Polizał! Pierwszego koksa! Mówiłem, że to są gówna, nie?
Brawo.
Pomóżcie mi zbierać.
Idę właśnie.
Bo będziesz miał lepszą kartę chyba.
Ludzie jak duchy latają nad miastem. Świat jest zatruty, więc chodzę w masce. Wiesz, co tak lubię w Japonii? To, że ludzie nie chcą, żebym był jak oni. Dziwne oko na dłoni i znaki przy skroni. Ale sorry, nadal nie jestem społecznie upośledzony. Potrzebuję też mieć blisko kogoś, bo życie to nie jest kurwa Mister Robot. Wszędzie telefony, każdy sam ze sobą, każdy w swojej roli, w swoim świecie.
Wiecie, szósteczka wlana.